up in the In my high-heeled shoes and fancy pants, I ran down the stairs, helped me a cat going. na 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 now na na 네나네나네나나네나나오나네나나나네나나나나나나 Jest Pan Jarosław Kamiński z drużyny Sparty. Panie Jarosławie, dzisiaj dosyć okazałe zwycięstwo. No tak, chociaż nie było, nie było do nas... E, brakowało kilku osób no i rywale postawili jednak ciężkie warunki w porównaniu do pierwszego meczu, gdzie, gdzie dość gładko strzeliliśmy 11 aż goli. Jesteście najlepszą z nowych ekip w tej grupie biznesligi i moje pytanie jest takie, co jest tego zasługą? No, wydaje mi się, że ambicja, ambicja przede wszystkim. Ambicjonalnie gramy i, Dużo walki, zawsze serca wkładamy do każdego meczu. No, trochę pech, że do chyba najmocniejszej ligi trafiliśmy i niestety nie awansujemy, ale jesteśmy zadowoleni z trzeciego miejsca jak do tej pory. Właśnie chciałem zapytać o to trzecie miejsce, bo te trzy punkty Was do, do niego wydatnie przybliżają. I czy wydaje mi się, że mierzycie w to, ale uważacie, że jest to realne? Jak najbardziej. Wydaje nam się, że, że trzecie miejsce będzie dobrym miejscem i postaramy się go utrzymać. W takim ja razie trzymam kciuki i jeszcze powodzenia.